Jak raz się mleko rozlało, to trzeba kontynuować, a nie płakać nad rozlanym mlekiem. W sumie zmęczenie wszystkimi tematami, bo tak, wtedy obrona, studia, dydaktyka, życie prywatne, które mi się wali. Już nie będę mówił głośno przez kogo i dlaczego. Jedno wiem, że próbuję powstać niczym Feniks właśnie z popiołek. Jakby próbuję, a czy to się uda, nie mam pojęcia. Naprawdę nie wiem, czy to w ogóle będzie miało sens. Jedno wiem, kroki już pierwsze podjąłem i staram się unormować. Po pierwsze praca, po drugie ogarnięcie się z chaosu, próba jakiegoś odpoczynku, a jednak brak odpoczynku, bo większy chaos równa się większy stres, stres równa się brak chęci do odpoczywania i taki wieczny to paraliż, powiedzmy. To wszystko się zakleszczało w jedną całość po prostu. I mogę powiedzieć, że tego, znajomi mogą powiedzieć, że się opierdalałem, że nic nie robiłem, kuźwa, ale tak naprawdę ja patrzyłem na to, co się zostało mi do zrobienia i ja kuźwa nie wiedziałem, za co się zabrać. Powiedzą ci od początku, ale gdzie tu jest początek?